To ja to chciałem pomalować, kurwa, i nie mogłem tego srebrnego pomalować. Co to jest, kurwa?
Nie pomyliłeś.
No nie szło.
To jest amelion.
Co to jest?
Amelion.
<laughs> Co?
Amelinon.
Co to jest?
Amelinowe, no to drogie.
<laughs> Jakie?
Amelinowe, no dobra.
A co to jest? No ale co to jest?
To jest, kurwa Krzychu, to jest amelinowe. Amelion to jest.
<laughs>
I to drogę jak słopie.
Ja chciałem to pomalować, to chyba nie idzie pomalować tego.
Nie pomaluję. To musisz farbę amelionową mieć.
Jaką?
Amelinową.
Ale farbę jaką?
Amelinową, ameliną to jest.
<laughs>
To te ramki to pomalujesz.
No a tego chciałem pomalować i chuja. Musiałem ścierać farbę.
Nie pomalujesz.
Nie?
To jest amelinium.
A milenium?
No, nie pomalujesz, farba nie przyjmie ameliniową farbę.
A jest taka?
No jak? No to jest kurwa wszystko może.
Taka farba jest?
No i a ameliniową farby nie musisz.
No pewnie, że nie ma.
A weź stomnik od ciągnika.
To jest ocynkowany.
Tak, ale masz różne. I opryskus, i stomnika może być stomnik czerwony i farba niżędzie.
No to jest ta temperatura.
Tak, bo masz różne gatunki.
No.
Ten ale wolno jeździ, kurwa.
No nie, a jak szybko ma jeździć tej?
Słuchaj, jak szybciej jedzie, to lepiej rozpierdala.